Witam serdecznie Państwa na 42. sesji Rady Gminy Mstów. Proszę o zalogowanie się do systemu. Pani Justyna Klimczak, Mariusz Kowalczyk, proszę o zalogowanie się do systemu. OK. Super, bardzo dziękuję. Według listy zgłoszonych radnych mamy 13 osób na dzisiejszej sesji Rady Gminy. Dwie osoby usprawiedliwiły się u mnie. Witam serdecznie Państwa radnych. Witam serdecznie Panią zastępcę wójta gminy Mstów, Panią Małgorzatę Grabowską. Witam Panią skarbnik Marię Skibińską. Witam Pana Michała Ladę, obsługę prawną naszej Rady Gminy. Witam serdecznie Panią Anitę Matusiak, w zastępstwie Pani Dorotki, obsługa Rady Gminy. I witam serdecznie obsługę IT pana Jarosława Całusińskiego. Witam serdecznie internautów. Proszę Państwa, porządek obrad wszyscy z Państwa otrzymali. Czy są jakieś wnioski o zmianę porządku obrad? Nie widzę. Porządek obrad przedstawia się następująco. Pierwszy punkt. Otwarcie sesji i stwierdzenie jej prawomocności. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy na rok 2022. I punkt piąty. Zamknięcie sesji Rady Gminy. Czy są jakieś wnioski o zmianę? Nie ma. Kto z Państwa jest za przyjęciem porządku obrad? Pan Patryk Woźnica, proszę o oddanie głosu. Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu trzeciego. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej. Bardzo proszę Panią Skarbnik o zreferowanie tematu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, najpierw powiem, skąd wyszła potrzeba zwołania dzisiejszej sesji. Mianowicie wynikła ona z dwóch powodów. Pierwszy to w dniu dzisiejszym, na dzień dzisiejszy mamy przygotowaną do podpisania umowę na wykonanie przebudowy dróg dojazdowych w ulicy Modrzewiowej, Sosnowej i Klonowej w Wancerzowie, a w międzyczasie otrzymaliśmy promesę końcową, która różni się od promesy wstępnej w zakresie wypłaty wynagrodzenia.
Wprowadziliśmy do budżetu środki na realizację tego zadania według promesy wstępnej, z której to wynikało, że dofinansowanie ma być wypłacone w dwóch transzach, czyli w roku bieżącym i przyszłym po połowie, plus w roku bieżącym środki własne. Z promesy ostatecznej, która dotarła do nas w ostatnich dniach, wynika, że wynagrodzenie, które jest wypłacane w pierwszej transzy, nie może przekroczyć 50% wynagrodzenia ogólnego. W związku z powyższym potrzeba dokonania zmian zarówno w tegorocznym budżecie, jak i w wieloletniej prognozie finansowej. I drugi powód to wprowadzenie do budżetu dodatkowych środków na budowę drogi transportu rolnego w Mstowie. Kwota wynikająca z najniższej oferty nie pozwoli nam rozstrzygnąć przetargu, ponieważ środki zabezpieczone w tegorocznym budżecie są za małe. By można przetarg rozstrzygnąć i podpisać umowę z wykonawcą, musimy dołożyć do tego zadania 32 550 zł. To te dwa główne powody, dla których dzisiejsza sesja nadzwyczajna. Przy okazji wprowadzamy do budżetu środki wynikające z inicjatywy, z rozstrzygniętego konkursu Inicjatywa Sołecka. Mamy już podpisaną umowę. Jest to kwota 44 tysiące złotych i żeby nie przedłużać, to przy okazji wprowadzimy również do budżetu tę kwotę, by można zaplanowane przedsięwzięcia zrealizować. To tak tytułem wstępu. Jeżeli chodzi o projekt uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej, jak Państwo widzą, z otrzymanych materiałów wynika, że w roku bieżącym zmniejszamy dochody majątkowe o kwotę 1 776 072,50 groszy, a zwiększamy dochody bieżące o 44 tysiące złotych. To są dokładnie środki wynikające z rozstrzygniętego konkursu Inicjatywa Sołecka. Ponadto zwiększamy wydatki bieżące o kwotę 66 584,53 grosze, a zmniejszamy wydatki majątkowe o 1 798 657,03.
Przychody i rozchody nie ulegają zmianie. Są one w tej samej wysokości, które Państwo wcześniej wprowadziliście do budżetu. Ponadto dokonano zmian w dwóch przedsięwzięciach, a mianowicie przebudowa drogi łączącej miejscowość Kłobukowice-Kuchary, ponieważ tutaj również w związku z promesami ostatecznymi musimy dokonać zmian pomiędzy źródłami finansowania i tak jak wcześniej wspomniałam, musimy dostosować wysokości kwot w roku bieżącym, jak i przyszłym, zgodnie z promesą ostateczną na zadaniu przebudowa dróg dojazdowych ulica Modrzewiowa, Sosnowa i Klonowa w miejscowości Wancerzów. To tyle ogólnie, szczegółowo omówię zmiany przy omawianiu zmian w budżecie. Dziękuję, jeśli są pytania, to bardzo proszę.
Czy są jakieś pytania do pani skarbnik od państwa radnych? Nie widzę. Proszę o głosowanie. Dziękuję bardzo. Proszę państwa, punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy na rok 2022 i proszę jeszcze raz panią skarbnik o wyjaśnienie tematu.
Wszyscy Państwo projekt uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w tegorocznym budżecie otrzymali. W związku z powyższym omówię szczegółowo, jakie zmiany w projekcie tej uchwały się znalazły. I proszę wziąć sobie załącznik numer 1, w którym macie Państwo wypisane zmiany, które proponujemy wprowadzić po stronie zwiększeń dochodów budżetowych. Tak jak wcześniej wspominałam, wprowadzamy kwotę 44 tysiące złotych. To są środki województwa w ramach realizacji rozstrzygniętego konkursu Inicjatywa Sołecka na zadanie w Kobyłczycach 28 i zadanie
W Srocku.
w Srocku 16 tysięcy złotych. Ponadto wprowadzamy po stronie dochodowej środki ze sprzedaży świadectw efektywności energetycznej. To są środki, które wpłynęły do nas z realizacji tak zwanych białych certyfikatów po realizacji zadania termomodernizacja szkoły w Zawadzie. Łączne zwiększenie dochodów po stronie zwiększeń to kwota 69 882,50 groszy. Jeżeli chodzi o zmniejszenia ogólnych dochodów budżetowych, macie je Państwo przedstawione w załączniku numer 2.
I tak, zmniejszamy w roku bieżącym dofinansowanie z Rządowego Funduszu Polski Ład na przebudowę drogi Kłobukowice-Kuchary. Te środki zwiększyły budżet roku 2023. Zmniejszamy dofinansowanie z Rządowego Funduszu Polski Ład na przebudowę dróg gminnych w Wancerzowie o 84 455. Ta kwota przechodzi do wydatków roku 2023. Załącznik numer 3. Pozycja pierwsza, kwota 32 550 zł to kwota, jaką musimy dołożyć do budowy drogi transportu rolnego w Mstowie, by można było rozstrzygnąć przetarg i podpisać umowę. Kolejna pozycja 32 100 zł i 35 groszy to kwota wynikająca z rozliczenia wprowadzonych zmian w przedstawionym projekcie uchwały, o którą zwiększamy rezerwę ogólną. Kolejna pozycja związana jest z wydatkiem za świadectwa białe certyfikaty w wysokości 7322 zł i 15 groszy. Mamy stronę dochodową, która jest zdecydowanie wyższa, ale mamy też i stronę wydatkową na tej pozycji. Kolejna kwota 72 162,03 i tu mieszczą się środki z inicjatywy sołeckiej na te dwa sołectwa plus 28 162,03 przeniesienie wydatków w ramach Funduszu Sołeckiego w sołectwie Kobyłczyc z wydatków majątkowych na bieżące. W związku z tym, że sołectwo Kobyłczyce miało tą kwotę zapisaną na realizację przedsięwzięcia w wydatkach majątkowych, a środki przyznane z Urzędu Marszałkowskiego w ramach inicjatywy sołeckiej są na zadania bieżące, musimy dokonać również zmiany w naszych wydatkach w ramach Funduszu Sołeckiego. I ostatnia pozycja, 45 tysięcy złotych, to jest kwota, którą przydzieliliśmy GOK-owi. Wcześniej był wniosek, że będzie to remont GOK-u, natomiast teraz w związku z potrzebą uzyskania, z wymogiem uzyskania pozwolenia i będzie to modernizacja, przenosimy kwotę z wydatków bieżących na wydatki majątkowe. Jeżeli chodzi o załącznik numer 4, To zmniejszamy środki o 1 848 045. To są środki na tych dwóch zadaniach, o których mówiłam. Środki dofinansowane z Polskiego Ładu, droga Kłobukowice-Kuchary i drogi na Wancerzowie. Te środki w roku bieżącym, między innymi w tym jest ta dotacja, zostają zmniejszone, a zwiększone w roku 2023 zgodnie z wymogami wynikającymi z zasad Polskiego Ładu. Kolejna pozycja 28 162 03, to już mówiłam, przeniesienie z wydatków majątkowych na bieżące sołectwo Kobyłczyce. I ostatnia pozycja 45 tysięcy złotych, to jest dotacja GOK-u, to co mówiłam, z wydatków bieżących na wydatki majątkowe. W załączniku numer 5 macie Państwo uaktualnione wszystkie planowane do udzielenia w roku bieżącym dotacja. Tutaj zaszła zmiana w dotacji dla Gminnego Ośrodka Kultury. Zmniejszyła się kwota dotacji podmiotowej na zadania bieżące, a o tą samą kwotę zwiększyła się dotacja celowa na zadania inwestycyjne. W związku z tym, że dokonane zostały zmiany w dochodach i wydatkach Polskiego Ładu, musimy również dokonać zmiany w kolejnym załączniku, czyli w załączniku numer 6, wymóg wynikający z przepisów ustawy. I ostatni załącznik, załącznik numer 7, zmiana związana z przeniesieniem z wydatków majątkowych na bieżące w sołectwie Kobyłczyce. To tyle z mojej strony. Jeżeli są pytania, to bardzo proszę.
Bardzo dziękuję pani skarbnik. Czy są jakieś pytania do pani skarbnik odnośnie budżetu gminy na rok 2020? Nie widzę. Proszę o głosowanie. Bardzo dziękuję. Proszę państwa, zamykam 42. sesję Rady Gminy Mstów. Bardzo dziękuję za przybycie.